O kurde. Prosto w działo. Tego jeszcze brakowało. Minimalnie się ustawić. Nie jest dobrze. Trzeba się całkowicie wycofać. Kurde, napęd poszedł. Jakie tu mam szanse w ogóle z rakietami i hitami? Jestem po prostu chłopcem do bicia. 190-tonowym. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Niedawno War Thunder rozdawał możliwość ponownego zdobycia Mausa. No to postanowiłem, że warto przejechać się tym Mausem, zobaczyć, jak sobie radzi na polu bitwy. Czy są wrogowie, którzy oczywiście pamiętają, jak się walczy z Mausem, i czy są wrogowie, którzy na przykład no nie wiedzą, co zrobić, jak się zobaczy Mausa, bo nie widzieli tej maszyny w ogóle, dopiero teraz jest taka okazja, że mogą ją zobaczyć. Zobaczymy, jak ten kolos się spisze na polu bitwy. I postanowiłem, że zrobimy sobie kolejny materiał, w którym ja będę polował na Mausa poziomem 7-7, ale wy, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, którym państwem: Ameryka, Rosja, Wielka Brytania, Japonia, Chiny, Włochy, Francja czy Szwecja. Wy wybieracie, kim będę jechał. Tak sobie pomyślałem, może i wy weźmiecie w tym udział, ale nie jako łowcy, tylko jako ofiary. Będziecie jeździć Mausami na randomowych bitwach. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie dołączyć do takiego wydarzenia, próbować takiej losowej bitwy. A wtedy, moi drodzy, ja wam dam znać na moim Discordzie, link oczywiście w opisie, jak ktoś nie jest, którego to będzie dnia, o której godzinie i oczywiście na którym serwerze będę polował na Mausy. Możliwe, że to będziecie wy, może to wy zapolujecie wtedy Mausami na mnie. Będziecie mogli być w oddziałach, zobaczymy, jak to będzie. A więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy na to pole bitwy i zobaczmy, jak 190 ton sobie poradzi. No i rzuciło, kurde, Alaska! Kurwa, atakujemy Amerykę, Führer byłby zadowolony. Gorzej, że niestety wysoko rzuciło. Rzuciło 8-7, widać po Rojkacie. Co, ale to jest Rojkat wersja... Dobra, zobaczymy, jak tym mausiorem pójdzie. Po prostu jak teraz większość ludzi nim zaczęło jeździć, to czy łatwiej będzie go likwidować, czy jednak parę osób pozapominało, jak się z nim walczy. No ale raczej obstawiam, że go będzie easy pokonać. Przede wszystkim na tym poziomie. Trzeba jedynie sobie spokojnie dojechać do miasta. A raczej w głąb miasta. Jadą dwa grubasy, akurat ja jechałem trochę dłuższą trasą, gość akurat już wjechał na drogę. Więc szybciej tam jedzie. Może się rozwali. Co do mnie strzeliło? O matko, T55 AM1. O, te dziesiątka! Kuźwa, te odgłosy rykoszetów. Dwa mausy jadą. W sumie T95 tutaj nam robi za siłę ognia, bo on ma armatę, która przybije większość maszyn.
Kurde, dostał policzek za zero. Tam jeszcze... Ja pierniczek, tu się ciasno zrobiło. I poszła mi wieża. Kurde. Maus też oberwał. Ja akurat szybciej się naprawię, bo mi tylko karabin rozwalili, gorzej z załogą. Ale to jedynie pokazuje, że jednak ta 128 ma poważne problemy. Natomiast przodu wieży te dziesiątki nie mogę zarysować. I kolejna te dziesiątka. Jak ja... O, trzeci Maus przyjechał. Jak ja mam, kurde, tę dziesiątkę tym tak rozwalać? Ja się nawet nie mogę przez przód wieży przebić. Tamta te dziesiątka nie żyje. Tutaj w tę dziesiątkę... Kurde, akurat się ruszył. Trafiłbym go w prawy garnek. I może by dostał. Tamten Maus się nie obawia, go jedzie po prostu. Oj, gościu. Popełniasz duży błąd, co? Jak Maus został rozwalony, to znaczy, że z tej strony musiał dostać. Pytanie, gdzie dokładniej? Gdzie jest... Tu jest! No, mądry typ nie był, od razu boku zaczął pokazywać. Nie pokazuje się boku T5 czwórce, tylko staje się frontem do Mausa i próbuje się zasłonić mu działo, strzelając z karabinów maszynowych. Bo jedynie przód wieży może Maus przebić. T5-4, oczywiście tym modelu drugim i trzecim. Model pierwszy to kuźwa pamiętam, że kiedyś to odbijało się wszystko, ale coś z tą zwierzą jakby się popartoliło i wszystko przez nią się zaczyna przebijać. To 95 akurat to jest jedyna moja ochrona. Ja jestem dużym celem i pancerzem, on jest armatą, trzeba go chronić za wszelką cenę. Tam jest wróg zniszczony. W sumie jest strefa, to sobie uzupełnię załoganta. Bo tego mi teraz brakuje. U, jest czołg. Tylko tutaj na razie nie widzę, więc stoi mocno przy ścianie. Pewno T95 go rozwali. U, coś... A nie, Maus go dorwał. T62 była, Maus ją dorwał szybko. Dobra, wiadomo, że tak w środku drogi nie powinno się stawać, ale muszę sobie uzupełnić jak najszybciej załoganta. Słyszałem coś po lewej.
Jest! T55AM1. Patrzcie, jaki cwaniak. Nie trafiam go, trafiam obok. Kurde, za wysoko. Szybko. Odbiłem! Dwa, ładuj. Nawet gąsienicy nie naruszyło. Poszła gąsienica typowi. Nie masz lufy. Maus cię rozbierze teraz, gościu, na części. Nie, go przekładnia poszła. I załogant, akurat ładowniczy. Kuźwa, jakie typ ma szczęście. Kuźwa, przeładowanie teraz będzie trwało. Jeszcze jeden dobry strzał. 7 piątki. Dobra. Do 28 to mniej więcej... O to chodziło. Dobra, teraz gazem, gazem. No kuźwa. Obracaj się na tym szóstym biegu. Obracaj się, obracaj się, obracaj się. I trzeba się schować. Trzeba tę stodołę schować. Bo tutaj coś jedzie. Co? Przecież to hit! Przecież powinno go zabić. Kuźwa, BMP-1 przetrwał hita. Jak? Kurde, Finlandia Mausem, ale tym razem dominacja, nie bitwa. Ale przypomniała się tamta bitwa właśnie. Osoby, które ją widziały i pamiętają, niech napiszą w komentarzach. Maus drugi raz w Finlandii. W innym trybie. I kurde, tym razem na topce, więc może być duża przewaga. Ile Mausów w sumie jest na bitwę? Dwa Mausy. No to jest ciekawe. No co, trzeba tę krowę, ten lądowy bunkier przepchać. Tak myślę, że w kierunku A sobie pojadę, bo to jest moja ulubiona strona do walki. Ale zanim tam kurde dojadę, to lata świetlne miną, więc co? Włączamy hipernapęd.
Powoli już tutaj, kurde, doczołgowuję się tym lądowym bunkrem. Tam jakiś czołg ciężki jest pokazany w okolicy. Obstawiam, że to jest IS 4. Uuu, T32. Ale gość akurat miał takiego pecha, że w złym momencie zakręcił. Akurat strzeliłem pięknie. O kurde, Patton tutaj został zniszczony. Niedobrze, Pantera 2 jedynie przyjechała jako wsparcie. Zostałem znowu sam. Dobra. Tych drzew wolę się tutaj pozbyć. Pantera jest, myślałem, że już jej nie ma. Dobra, czyli typ musi stać gdzieś tam w tej okolicy. Ja wolę tak bezpiecznie poczekać, aż on przejmie sobie strefę, wyjedzie sobie. No i gdzie, typie, jesteś? Podjedziesz kawałek. Chyba że on się tamtędy... O, jedzie, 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 jedzie. Hamulec z powietrza 90. Patton, domyślałem się. Tak domyślałem się, że to jest Patton 48. Bo taki hamulec wylotowy mają tylko 48, jeśli chodzi o amerykańskie maszyny, bo Japońców nie mają. Chociaż w zasadzie to armata 90, no to na jedno wychodzi. O kurde. U, Panhard, szybko! Kurde, Panhard przejechał, AML 90. Gdzieś ty, kurde. Jest, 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 jest. Uuu, dostał skita. U mnie miałem lekkie obawy, że on mi rozwali coś. Na szczęście nic się nie stało. O, jak Panzer 4 na 5. To jak kanon, jak Panzer też tak mi się nazywał. Ale kurde, to jest maluszek w porównaniu do lądowego bunkra. O nie, kurde! Ale ja się nie poddam, mam jeszcze podwójne użycia na Mausie. Trzeba to wykorzystać, tylko tym razem Rush B. Trzeba gazem się obrócić i znowu odpalamy hipernapęd. Chociaż ten A2D1, znaczy AD2, nie A2D1, AD2 strasznie zagraża. Tu byłoby dobre, gdybym go teraz trafił z hita.
Dobra, udało się do strefy A dojechać. Ale moi to już przejęli tę strefę tak dalej. Łożesz ty kurde! Jak tu T54 mi wyjechał? To on się w rondzie minął z RU. Gość na szczęście jak nie miał załadowanych hitów ani podkalibrowych, to by nimi nic nie zrobił, ale i tak za późno zareagował. Maus jest zbyt potężnym kolosem. Chyba spanikował typ. Ale tam widziałem na mapie, że w tamtej okolicy coś jeszcze jedzie. Więc tak... Może pojadę lekko do przodu. Lekko, kurde. Lekko to dosłownie cały czas jadę, ale podjadę jak najbliżej i zobaczymy, czy z tamtej strony będzie coś jechało tutaj na tę strefę. Czy jednak wróg postanowi zaatakować strefę B. Jest czołg, jest czołg, jest czołg, jest czołg, szybko! Caernarvon? Chyba tak. Chyba to jest Caernarvon. Kurde, gość nie zobaczył takiego wielkiego bunkra lądowego. Dobra, obrót w lewo. I jedziemy z powrotem. Wiedziałem, że tutaj coś będzie. Dobrze pojechałem naokoło. Tak to bym się spotkał z nim, a on ma saboty o przebiciu 280, to by... No, masakrował moją wieżę, niestety. Te saboty to jest duża przewaga brytyjskich czołgów. Dlatego wylądowały wyżej. O kurde. O kurde, gościu! Jak nie masz... Nie, powinieneś mieć hity, bo miałeś te ekrany. Tu naprawdę chyba spanikował, ale na A coś wjechało. Jest. Kurde, zamek mi uszkodził. A ja za nisko strzeliłem. 30 sekund naprawa. Jak wygląda sytuacja? 7 piątka niesprawna, główna armata uszkodzona. I od nowa ładowana. Dobra. Działo sprawne. Do tyłu. Kurde! Dobra. Trochę wyszło. Nie wyszło pięknie, bo strzeliłem ze głównej baterii za wcześnie, a na szczęście jego pocisk dużo nie zrobił. Obracaj się tych stodoło! Jeśli się szybko nie obrócę, to może się źle skończyć, ale śnieg niestety utrudnia. Dobra. Kolos obrócony, cała wstecz.
Kurna, rzuciła Mozdok. Maus na Mozdoku. Mozdok, najmniejsza wersja mapy, jaka może tylko być. I jeszcze kurde plus 1-0. To będzie masakra. Łomatku, 3 Mausy. To będzie ciekawie. Ja może zamiast na C od razu pełen gaz na B. To znowu trzeba uruchomić hipernapęd. I gaz do dychy. Przy okazji tutaj, o, wsparcie jeszcze napędowe doszło. Większa moc będzie. Ale kurde, ile tu w sumie pojazdów wyższego poziomu jest? Bo tutaj tak. To jest 7, 7, 8, 0. Tu jest jeden. Kuźwa, jeden pojazd. Mamy tylko jeden pojazd wyższego BR-u. To zły znak, to bardzo zły znak. O kurde. Prosto w działo. Tego jeszcze brakowało. Minimalnie się ustawić. Nie jest dobrze. Trzeba się całkowicie wycofać. Kurde, napęd poszedł. Jakie tu mam szanse w ogóle z rakietami i hitami? Jestem po prostu chłopcem do bicia. 190-tonowym. O, jeszcze tam z boku strzelają. Dobra, wszystko już powoli sprawne. Nic tu nie ma. Najbardziej mam obawy właśnie do tego typa, co jest z prawej. To gdzie on jest? Jest! No, daleko. Chyba to Patton jest. Tak sobie zobaczę 500 metrów. No będzie z 600. U, AMX 30. To też nie fajnie. Kurde, jak to wykombinować? To jest taka beznadziejna mapa. Trzeba by to jakoś jak najszybciej przebić, bo tutaj kurde tamten AMX zagra. No to pojechałem. Mausa już nie ma.
Znowu Alaska, znowu szturmujemy Amerykę mausami. Ile mausów w teamie? Kuźwa, nie widać. Nie widać więcej mausów. Mausy co, wymierają? Ludzie nie chcą ich zdobywać? Zły... O, jest jeden maus. Jest jeden. Może dlatego, że to jest ciężka maszyna do gry. Dobra, jedziemy pełną parą. Może uda się wygrać tę bitwę o Alaskę. Dobra, powoli się doczołgowuję do najbardziej niebezpiecznego miejsca. Tygrys 2 sobie tutaj stoi. Właśnie fajnie, gdyby gość też podjechał i lekko tak osłaniał, bo się obawiam tej prawej strony. 46 poszła. Nie ma tu patonów. Tutaj na prawo tego się boję terenu. Tam jeszcze IS-3. Obracaj. Może gość zawróci? Nie, pojechał dalej. Miałem taką małą nadzieję, że jakoś gościa zwabię tutaj. Co? Jak? Kuźwa, coś mi rozwaliło lufę. Tylko co? Coś musi być w tym terenie. A, jeszcze po prawej widzę czołg. Kuźwa, do tyłu? Co to za czołg? No nie mówcie, że to akurat stąd mi przeciwnik rozwalił działo. Niestety nie da się tego fragmentu budynku zburzyć z tej 7 piątki, szkoda. Ale jest tutaj bardzo fajny amerykański heavik 34. O kurde, od tyłu jeszcze nam wrogowie podjechali. Ja się boję o swoje tyły. Ja się bardzo o nie boję. Cała wstecz. Cała kuźwa wstecz. Nie chcę ryzykować. Tam coś jest. Przejechał. Okej, co ten IS-3 tu robił, to ja nie wiem. Dobrze, że się cofnąłem. Ja pierniczę, przez to, że wróg nam się przebił przez środek i lewą stronę. To są na naszych tyłach, to zły znak, to bardzo zły. No na tej mapie jest totalny chaos, niestety. Trzeba w takim razie szybko zabezpieczyć obszar w tej okolicy. A to oni sobie mogą przejmować, bo to nie ma tutaj połączenia pola widzenia, tak dalej, drogi. Nie to co kurde między B a C.
Kuźwa, skąd ja dostałem? Dziura jest z lewej. Chciałbym dostać z lewej, ale... Od czego bym dostał? Jest!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
No, jeszcze bomby! No dobrze, moi drodzy, a więc to tyle. Mam nadzieję, że taki materiał wam się podobał. Jak widzieliście, były akcje, gdzie byłem na topce, gdzie byłem też plus 1-0. No i były oczywiście sytuacje, w których Maus dawał radę bezproblemowo. Oczywiście były momenty z zaskoczeniem, ale też były momenty, gdzie gość na mnie wyjechał i spanikował. Najwyraźniej nie widział jeszcze tak za bardzo Mausa, albo... No to jest trochę rzadka maszyna, może tak już być, że to już jest taka rzadka maszyna. Przede wszystkim większość osób chyba ją zdobywa i porzuca, bo ciężko się tym gra, trzeba umieć takimi heavykami naprawdę grać. Ale jak już spotkałem te nowocześniejsze pojazdy z sabotami, hitami, rakietami, a co dopiero już ze strzałkami, to Maus nie miał w ogóle żadnych szans, więc było naprawdę ciężko, oj, było ciężko. A więc jak wspominałem wcześniej, planuję oczywiście zrobić polowanie na Mausa. Napiszcie koniecznie w komentarzach, którym państwem, przypominam, Ameryka, Rosja, Wielka Brytania, Japonia, Chiny, Włochy, Francja i Szwecja na poziomie 7-7, którym z tych państw mam pojechać, jedynie z Chinami tam bardziej będzie poziom 7-3 albo 8-0 niżeli 7-7. A także napiszcie w komentarzach, czy też chcecie wziąć w tym udział, oczywiście będąc Mausami. Ja będę na was polował, wtedy na moim Discordzie, link oczywiście w opisie, jak ktoś na nim nie jest. Podam, którego to będzie dnia, o której godzinie i na którym serwerze ustali się i mam nadzieję, że uda wam się natrafić. Będę oczywiście informował, kiedy mnie wrzuciło do bitwy, a kiedy skończę bitwę i będę tak naprawdę już odpalał następną. W taki sposób, żebyście mieli jak największą szansę natrafić przeciwko mnie, a ja przeciwko wam. I zobaczymy, czy więcej ja was upoluję, mausiorów, czy więcej, kurde, razy wy mnie upolujecie. A więc, moi drodzy, zostawcie jeszcze łapkę w górę, was to nic nie kosztuje, a bardzo wspiera rozwój kanału. Zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego materiału. Zapraszam też do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Możliwe, że coś was zainteresuje i byście chcieli zostać na dłużej. I trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Na razie!